Cześć kochani, z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Wyciągnęłam moje skrzypiące krzesło z balkonu. <laughs> Wciągnęłam je do środka i czuję się tak, jakby było po prostu lato. Więc nasze skrzypiące krzesło wraca. Jej! <laughs> Okej. Mamy kadzidełko. Dobrze Was widzieć. Nawet jeżeli mam światło, mam taką małą lampkę z lusterka, ale i tak jestem ciemna. Zaraz. O! Teraz jestem przejaskrawiona. Jest. <laughs> Okej. Chcia... Słuchajcie, zaczęłam pracować z tymi kartami, które, do, y, które dojechały do mnie wczoraj i są po prostu wow. Są po prostu wow. Więc wyciągniemy dzisiaj karty, zobaczymy, jak mnie poprowadzą, czy wyciągnąć więcej niż jedną. Może więcej niż jedną. Zobaczymy, co się wydarzy. Zobaczymy, jaki temat dzisiaj będzie chciał z nami pracować. Okej. Jaki temat będzie chciał dzisiaj z nami pracować? Yeah. Dobra. To było słowem wstępu. Housekeeping. Been done. Been done. Bidon. Ok, karty są pomieszane góra-dół. Nie szkodzi. Nie czytam odwróconych. Nie wiem dlaczego, ale te karty nie chcą być odwrócone. Okej. Wyszły dwie, więc chcą być przeczytane karty więcej niż jedna. To jest to, co do mnie mówi energia, która bardzo subtelnie przekazuje informacje. Timing, czyli czas, z numerem siedemdziesiąt trzy. If you are in the creative flow, you feel everything flowing together in divine order. Absolutnie piękna karta, zobaczcie tylko. Chcę, czy jeżeli chcecie zobaczyć detale, To tak wyglądają. I wounds, withheld support from the past can cause low self-esteem that cripples action. Z numerem czterdzieści jeden. Słyszę ten dramat z przeszłości. To są te rany, ym, czyli mamy czas i rany. siedemdziesiąt trzy czterdzieści jeden. Coś będzie chciało być przez Was ekspresyjnie wyrażone. I jeżeli nie zostanie wyrażone, to i tak wyjdzie przez Was, więc lepiej wybrać formę ekspresji Waszych zranień, aniżeli ta ekspresja będzie wybrana za Was. Okej, to jest to, co przeszło. Czyli jeszcze raz. W odpowiednim cz-, to, to jest to, co widzę. Jeżeli nie wybierzesz swojej formy ekspresji, swoich ran, swojego cienia, um, yy, swojej części, która została naruszona, yy, przekroczona granica albo poczucie niesprawiedliwości. Wszystkie te cięższe akcje z przeszłości będą naturalnie z ciebie wychodzić i informacja jest taka, żeby wybrać formę ekspresji, ponieważ ta forma ekspresji będzie wybrana za ciebie. Jeżeli nie wybierzesz formy ekspresji, te rany będą tak jakby wyciekać z ciebie i będą się wyrażać w swój naturalny sposób. To znaczy, strzelam, jeżeli na przykład masz em, doświadczenie jakiejś tam traumy dotyczącej Powiedzmy e, rodzica, który e, zaniedbywał cię w jakiś tam sposób, prawda? To to zaniedbanie, jeżeli na takim etapie, na jakim jesteś, jakimkolwiek jesteś, nieważne jakim, zaawansowanym, mało zaawansowanym, nieważne. Jeżeli słyszę moment wyboru, w jaki sposób... Okej, zataczam, kół, zataczam kółka, ale nie, jeszcze nie doszłam do esencji, tak jakby czuję, że nie doszłam do esencji przekazu. Twoje rany, twój cień zostanie naświetlony tak czy siak. Więc lepiej jest, okej, teraz do mnie przy... Pamiętacie, ym, pamiętacie tą opcję z wyborem ubezpieczenia, czyli jeżeli nie wybierzesz swojego ubezpieczyciela, zostanie on ci wylosowany, jakikolwiek zostanie ci wylosowany, jeżeli nie zgłosisz, jeżeli nie, jeżeli nie zadeklarujesz. Och, to jest to słowo, dziękuję. Ech. Zadeklaruj swoją formę ekspresji. Okay. <laughs> To jest to, co chciało przyjść. Dobra. Ponieważ jeżeli tego nie zrobisz, przyczynisz się do powielenia schematu e, niskiej, niskiej, po, niskiego poczucia wartości. Czy czujecie tą energię? Jeżeli coś zostanie wybrane za Was, bo nie podjęliście w odpowiednim czasie, timing e, wyboru. Ok, zostałam prze, przerwana. Ok, zobaczmy, co, co Taro chce powiedzieć. Nie pokazałam drugiej karty? Czy pokazałam? Absolutnie piękna. Absolutnie piękna. A, wiecie co, wiecie co widzę? Nie wiem, dlaczego jest to ważne. Widzę tak jakby źrenicę i bardzo przybliżone oko. Tak jakby samą źrenicę tutaj z tyłu i tutaj jest źrenica i tutaj jest tęczówka. Widzicie to? I to jest tak jakby Te rany po prostu, to jest tak jakby taki jakiś paproch na oku. Ten paproch na oku chce być zdjęty, ponieważ to jest to, przez co widzisz. Czyli projekt, nawet nie projektujesz, ale za każdym razem, kiedy patrzysz na coś, jest moment, że patrzysz przez coś. Tak jakby twoje rany blokują ci wzrok. Tak, dokładnie, dlatego ta postać ma yy, zakryte jedno oko, widzicie? To jest tak jakby nie widzieć w pełni, nie widzieć w pełni wszystkiego, nie widzieć, yy, ale nie dlatego, że coś jest z twoim okiem nie tak. Chodzi o to, że coś ci zasłania widok. O Jezu, dzisiaj po prostu rodzę <laughs> te wiadomości. Okej. Po prostu je rodzę. Mm. Justice. Tu jest jakiś balans. Chce nastąpić balans. Tak, by the way, bardzo dziękuję za donację. Czuję się jak w prawdziwym kościele, gdzie <laughs> zbieram na tacę. Bardzo mi miło. <laughs> Okej. Justice. Uuu! Okej. Po przedzieleniu mamy słońce, a pod spodem mamy dziewięć mieczy odwróconych. To jest to, co chce się wybalansować. I teraz co do mnie przychodzi. Ta sprawiedliwość, o której jest tutaj mowa, nie jest tym, czym ci się wydaje, że ma być. Jezu, mój dzisiaj nos po prostu. Jeszcze Jezus wchodzi. Dziś tutaj jest, jest zupełnie inna energia przekazu. Jestem w zupełnie innej energii. Ok. Chce nastąpić balans w obszarze, w którym nie stawiasz oporu. Czyli tam, gdzie się nie spodziewasz. Ponieważ tam, gdzie Tam, gdzie chcesz mieć sprawiedliwość, ona nie może się urzeczywistnić, ponieważ stawiasz opór poprzez chcenie sprawiedliwości w określony sposób. Tak więc, wiecie co widzę? To jest tak jakby... Yy, tak jakby widzę teraz tą sprawiedliwość, że ma za mało miejsca tu, więc jest y, ściśnięta, więc gdzieś się, gdzieś się po prostu tak jakby przesuwa tam, gdzie jest miejsce, gdzie może zrobić swoją pracę, czyli wybalansować sytuację. Okej. To jest tak jakby przestrzeń energetyczna, w której jesteś, nie pozwala na urzeczywistnienie się sprawiedliwości dla ciebie, z tym, z tą kartą słońca. W związku z tym ta sprawiedliwość, ta energia sprawiedliwości chce cię gdzieś energetycznie przesunąć, może nawet fizycznie, po to, żebyś mogła, mógł odebrać tą sprawiedliwość, która będzie w postaci innej, aniżeli miało być to pierwotnie, ponieważ sprawiedliwość, która miała się wydarzyć pierwotnie, nie ma na to przestrzeni w tym miejscu. Wow, okej. Dobra. Czyli zmieni się Twoje postrzeganie, poczucie, em, poczucie tego, czym jest dla Ciebie sprawiedliwość. Z tego względu, że zrozumiesz, że sprawiedliwość, żeby odegrała, żeby mogła odegrać się sprawiedliwość, ona musi mieć odpowiednią przestrzeń. I jeżeli nie dajesz tej odpowiedniej przestrzeni na sprawiedliwość, żeby się wydarzyła, to będzie przeciekać, będzie uciekać tam, gdzie ta sprawiedliwość będzie mogła się wydarzyć, jeśli to ma sens.
Ok. Tak. Dostaniesz mentalną klarowność i zrozumienie Twoich emocji, które były w konflikcie same ze sobą poprzez przesunięcie Cię w sferę emocjonalną. Ponieważ zobacz, jest tutaj zranienie, jest tutaj przyczep demona i nagle dziewięć kielichów, tak? Czyli chcę zostać przez Ciebie po prostu za, za, zapoznanie się, chcesz się po prostu zapoznać, to jest to słowo, zapoznać się z... To jest tak, jakby masz notatki i chcesz się po prostu zapoznać z informacjami, albo jest informacja o koncercie i chcesz się zapoznać z informacjami. Jest w tym taka energia lekkości, że po prostu chcesz się zapoznać z informacjami na temat własnego cienia, czyli to jest, wystarczy, że tak, od, tak jakby odwiedzisz miejsce, w którym słyszę, sytuacja nie mogła się odegrać. I ta sytuacja to jest sprawiedliwość. Po to, żeby dostać mentalne yy, zrozumienie, aha, czyli to nie mogło się tam odegrać, więc to się może tu odegrać, yy, prawdopodobnie, ale teraz rozumiem, że to jest realna sytuacja, a to jest potencjał, a tu jestem na takim etapie, w którym jestem w stanie odebrać tą mentalną klarowność, ponieważ nie jestem już w... Jestem odseparowana, czyli nie jestem już jednością z demonem. Jestem odseparowana, czyli widzę, że ja yy, wcześniej byłam częścią demona, gdzie ten demon nie jest już częścią mnie, ponieważ jest poza mną. Czyli jeżeli go widzę, to znaczy, że jestem w dziewięciu kielichach niezależności emocjonalnej. Ok. Będę kontynuować wyciąganie kart. I to jest to, co powodowało ten mentalny konflikt. Będę kontynuować wyciąganie kart. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Um, jeżeli masz ochotę na prywatne czytanie, również zapraszam. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Lajkuj, subskrybuj i dzięki, do następnego. Pa.